Zachodniopomorska Biblioteka Cyfrowa. Kurier Szczeciński, 14 września 1946 roku, sobota. Wykrycie wielkiej afery walutowej. Szajka Warszawa-Szczecin sprzedawała fałszywe 100-dolarówki. Z końcem ubiegłego miesiąca ujęto w Szczecinie kolporterów fałszywych banknotów 100-dolarowych Michała Macikowskiego i Leona Kretowicza. Po dokładnych oględzinach i fachowej ekspertyzie przekonano się, iż banknoty te były przerabiane z oryginalnych jednodolarowych banknotów. Zeznania ujętych kolporterów naprowadziły na ślad całej szajki fałszerskiej, której siedziba mieściła się w Żyrardowie. Z początkiem września zatrzymano dalszych kolporterów w Warszawie, Włochach i Ulanowie. Kanada nie chce andersowców. Ottawa. Wysyłanie do Kanady przez rząd brytyjski 4000 żołnierzy polskich z armii Andersa wywołało niezadowolenie kanadyjskiej opinii publicznej. Dziennik Citizen potępia rząd kanadyjski za wyrażenie zgody na wpuszczenie do Kanady elementów faszyzujących. Niezadowolenie wywołuje również fakt udzielenia pozwolenia przez rząd brytyjski na osiedlenie się w i tak już przeludnionej Wielkiej Brytanii 250 tysięcy żołnierzy Andersa z rodzinami. Cztery statki z węglem. W dniu 13 września znajdowało się w porcie cztery szwedzkie żaglowce, które bądź to ładowały, bądź też czekały na załadunek węgla. W dniu 12 załadowały MZ Amazon i MZ Natalia po 350 ton, a w dniu 13 MS Marianne 280 ton i MS Sylwia 285 ton. Załadunkiem statków zajmuje się żegluga polska na Odrze, a po załadowaniu statki odeszły w morze. Rok obozu pracy. Na polecenie Komisji Specjalnej Delegatury w Szczecinie został zatrzymany Kacperski Czesław, zamieszkały w Gryfinie. Wyżej wymieniony obywatel został oskarżony o działania na szkodę państwa przez przekształcenie państwowej fabryki szczotek na spółdzielnię pracy, prowadzenie takowej na swój własny rachunek oraz sprzedaż remanentów poniemieckich, czym naraził skarb państwa na znaczne straty. W rezultacie przeprowadzonych dochodzeń, które w pełni potwierdziły winę oskarżonego, Kacperski Czesław został skazany na 1 rok obozu pracy.
Pierwszy samochód polski winien być wyprodukowany w Szczecinie. Stan przemysłu metalowego na Pomorzu Zachodnim, pomimo trudności kredytowych, surowcowych i braku wykwalifikowanych pracowników, wykazał w miesiącach od maja do sierpnia znaczną poprawę. Na czoło obiektów przemysłowych wysuwa się Państwowe Zakłady Przemysłu Motoryzacyjnego w Szczecinie. Program odbudowy zakładów przewiduje do połowy 1947 roku całkowite uruchomienie warsztatów mechanicznego remontu samochodów, obróbki termicznej metali oraz stolarni. Obecnie już pracuje dział remontu samochodów, który do końca bieżącego roku winien miesięcznie przeprowadzać 50 remontów średnich i generalnych. Według zamierzeń Centralnego Biura Planowania, którym dał wyraz członek Komisji Międzyministerialnej dla Przemysłu Ziem Odzyskanych, w szczecińskich zakładach motoryzacyjnych po ich pełnym wyposażeniu technicznym winien być wyprodukowany pierwszy polski samochód. Ogłoszenia drobne. Poszukuję mieszkania z łazienką, meblami albo willi z obórką i łazienką. Oferty Kurier Szczeciński numer 3949.